Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie nowe patch notesy do A F K Arena, czyli jeden trzydzieści cztery. Na początku od razu uprzedzę, że może nie będzie to narzekanie, ale niezbyt przychylny odbiór przeze mnie, no bo to są tak naprawdę kolejne patch notesy, które nie wprowadzają czegoś takiego, że wiecie, ludziom zachce się znowu grać. No zaraz zobaczycie dlaczego. Myślę, że przynajmniej połowa z Was podzieli moje zdanie, także już nie przedłużam i przechodzimy do samych patch notesów. A na ich początku mamy oczywiście, kto by się spodziewał, nową postać. Z tym, że teraz jest to znowu postać z podziemców, czyli z frakcji tak zwanej premium przeze mnie i przez wiele osób, czyli takiej, którą trudno tak naprawdę zdobyć. Będzie to Mezot the Abysmal Butcher. No i w sumie nie wiem, co sądzić o tej postaci, wygląda trochę dziwnie. W ogóle na początku próbowałem znaleźć tutaj jakąkolwiek postać. No, strasznie dziwnie ona wygląda. W każdym razie na tym filmie powiem tylko, że będzie to postać z podziemców. No na pierwszy rzut oka wygląda na tanka pod siłę. Nie wiem, chociaż znając życie równie dobrze mogą zrobić go pod inteligencję. No nic tutaj więcej się wypowiadał nie będę. Nowa postać po raz kolejny, z podziemców tym bardziej, także no na mnie to wrażenia nie robi. Jeżeli na kimś innym tak, no to piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie zresztą. Zresztą pod każdymi patch notesami są negatywne wypowiedzi odnośnie dodawania nowych postaci. No i tym razem się spodziewam, myślę, że tego samego. Także został dodany nowy boss na The Twisted Realm, czyli tą funkcję w gildii z tymi bossami. Będzie to, co dziwne, Arden. I to jest w sumie dziwne, czemu Arden tak, tak sobie wprowadzili Ardena i tyle. W każdym razie nowy boss, no i w sumie tyle, nie mogę na razie nic o nim więcej powiedzieć. Na serwerze testowym będzie dopiero siódmego marca, ja to nagrywam tak naprawdę piątego, więc czas pokaże. Nie, w sumie nie sądzę, że... Znaczy według mnie nie powinni zabierać swojego czasu i wykorzystywać swojego czasu na wprowadzenie nowych zmian i aktualizacji na coś takiego, no bo zauważcie, że ten boss jest nowy boss i to nie jest zmiana taka, która da nam dodatkowe korzyści, która, za którą coś dostaniemy. To jest po prostu kolejny boss dodany do rotacji. No i tyle. No będzie różnorodność, ale no czy to jest potrzebne na obecną chwilę? Czy to jest to, czego ta gra obecnie potrzebuje? To jest raczej kwestia sporna. <clears throat> Nowy rozdział na kampanii i tutaj po prostu trochę opadają mi ręce, szczerze mówiąc. trzydziesty czwarty.
No ja po około roku gry, nie całym jeszcze co prawda, ale po plus minus roku gry jestem na rozdziale dwudziestym szóstym. Tam są niektórzy na dwudziestym siódmym, tacy, którzy oczywiście nie mówię o graczach pay to win, tylko takich, no nie wiem, którzy wydali trochę albo wcale. No to po roku gry dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy rozdział to jest chyba taka norma. No i gdzie to do trzydziestego czwartego? Ale to nie jest to, co najbardziej mnie boli w tym. Boli mnie to, że oni nie dodadzą nowej mapy na wierzchołki czasu, z której skorzystałoby na pewno więcej graczy niż z tego rozdziału. Nie dodadzą, <clears throat> nie wiem, jakiejś funkcji, rozgrywki małej chociażby, która zachęci ludzi do gry, którzy chętnie będą częściej wchodzili na grę, tylko dodadzą trzydziesty czwarty rozdział, prawdopodobnie dlatego, że ci ludzie z topki, którzy wydają ogromne sumy na tę grę, po prostu przeszli rozdział trzydziesty trzeci, no i pod nich to jest zrobione, co również rozumiem, ale nie powinni przecież pomijać graczy pozostałych, którzy stanowią tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent albo nawet więcej całej społeczności, no bo tych ludzi mimo wszystko, którzy przeszli rozdział trzydziesty trzeci, no raczej nie jest, nie możemy tego liczyć w tysiącach, tylko, no nie wiem, trochę ich jest, ale nie za dużo. Nowa podróż cudów, The Trembling Highlands, która będzie dostępna, y, szóstego marca, czyli prawdopodobnie na serwery główne wejdzie tym razem szybciej niż ta ostatnia, no bo tam była spora przerwa. Teraz prawdopodobnie pojawi się szybciej. Postaram się ją nagrać oczywiście z serwera testowego, później też nagram taki zwykły poradnik, już typowo z punktu A do punktu B. Na serwerze testowym będzie to tylko taka, wiecie, takie wstępne spojrzenie. Pokażę Wam nagrody. Zrobię też, yy, prawdopodobnie pierwsze spojrzenie na całą aktualizację. Nowa opcja, która wprowadza tak naprawdę lepszą grafikę, lepsze efekty, czyli została dodana opcja wysokich detali. Będzie można wtedy sobie zwiększyć grafikę, no, ulepszyć po prostu. I będą to zmiany wizualne, będą oczywiście zabierały więcej baterii. Mm, oczywiście też, yy, trochę będzie trzeba ściągnąć jeszcze plików dodatkowych z tego, co widzę. I ta opcja będzie obejmowała tylko zmiany wizualne bohaterów póki co, czyli nie wiem, wprowadzają niedokończoną jeszcze opcję. W każdym razie, no, no okej, no <clears throat> wiadomo, że chcą iść za innymi grami i ulepszać grafikę. No i niech im będzie. To może jeszcze jest ok. Powrót tego, tej rozgrywki, tutaj tak to nazywają, wydarzenie Heroes of Vesperia, to jest to, ta rozgrywka, w której, że tak powiem, pnęliśmy się po drabince do góry, czyli to było na zasadzie dywizji z Lola, może tak każdy skojarzy. Tam był brąz, później był silver, gold, chyba platyna też była, diament i później coś w stylu mistrza. Tam dostawaliśmy różne nagrody, później za te wyższe progi były elitarne kamienie do przywołania. No i to jest spoko, jednak to też zajmuje tylko chwilę w ciągu dnia, więc... Ale, ale to jest spoko, żeby nie było, że hejtuję całe patch notesy, Też są pozytywne zmiany. To jest właśnie ta pozytywna nie tyle nowość, co pozytywny powrót rozgrywki, która no mimo wszystko była jakąś odskocznią od pięciominutowego zalogowania i odebrania nagród. No i tutaj mamy zmiany takie już mniej znaczące, <clears throat> czyli te tikety, z tego co widzę, to jest z tej drugiej areny trzy na trzy, będzie można sprzedawać za złoto. No i w sumie nie wiem po co to, bo bezpłatnie dostajemy nie tyle tikety, co po prostu wejściówki. No nie wiem, to może pozostawię, jeżeli wiecie więcej na ten temat, no bo z tego co widzę, to nie są zwykłe tikety, tylko z tej drugiej areny. No ale zobaczymy, jak to będzie. Gracze mogą teraz mm, ustawiać sobie formację łatwiej na Twisted Realm, czyli na tych bossach z gildii, oraz ostatnia formacja używana na każdym bossie, czyli powiedzmy używaliście sobie tam, nie wiem, pięciu świetlistych, no na przykład na Nemorze, no to gdy po raz kolejny ta Nemora się pojawi w, w rotacji, no to zapamięta wam ostatnią formację. No i to jest pozytywna zmiana, myślę, że to jest fajne, nie będzie trzeba ustawiać ciągle tych samych. Jeżeli ktoś zapina, zapomina, jakie formacje są dobre na jakiego bossa, no to na pewno mu to zaoszczędzi tam trochę czasu. To jest pozytywna zmiana, czyli są jednak pozytywne. Aha, czyli to jest odnośnie wierzchołków czasu i podróży cudów, czyli teraz powiedzmy, że chcecie się rozejrzeć po mapie, no i zgubiliście ten swój wagonik, tę waszą postać, gdzie ona się schowała gdzieś tam w krzakach, no to możecie kliknąć sobie taki znaczek i automatycznie wróci wam do waszej postaci. To jest fajne, taka mała zmiana, nie zajęła im raczej dużo czasu, więc nie poświęcili, nie poświęcili dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu na aktualizację, na coś takiego. <clears throat> Co my tutaj mamy dalej? Czyli symbole na awatarach. Mm, czyli teraz po awatarze danego gracza będziemy mogli zobaczyć, czy mamy go w znajomych, czy na przykład jest z naszej gildii. No taka zmiana raczej mała, nic szczególnego nie, wznos- nie wnosząca. No cóż, no w sumie są w, ty, w tej zakładce takich małych zmian, więc może i normalne. Została dodana nowa funkcja, która pozwala sprawdzić yy, postacie. Dobra, a czyli na przykład od teraz można sprawdzać informacje odnośnie postaci, na przykład na tym ekranie przygotowania do bitwy, czyli wchodzimy sobie na kampanię i tam będziemy mogli sprawdzić informacje na przykładowo o takiej Szemirze, czyli w takich miejscach będziemy mogli sprawdzać te informacje, w których wcześniej nie mogliśmy. No i przede wszystkim jest tutaj podkreślone, podkreślony ekran przygotowania właśnie ustawiania formacji przed walką. Została dodana nowa funkcja, w której możemy szybciej zamieniać miejscami formacje, na przykład w walkach trzy na trzy. Czyli jeżeli no na przykład na tej drugiej arenie, na przykład by to działało na wojnach gildii, możemy sobie teraz łatwo zamieniać miejscami formacje, czyli żeby wiecie, często jest tak, że na przykład gracze robią sobie takie różne triki, że na przykład pierwszą walkę ustawiają słabiutką, no bo nie wiem czemu, ale często właśnie jest tak, że pierwszą drużynę każdy na obronie ustawia najmocniejszą, no i sobie ustawią słabą, a dwie na przykład tę drugą i trzecią walkę sobie ustawią mocną. Teraz nie trzeba zmieniać całych formacji, klikać i poświęcać na to godziny, tylko będziemy mogli sobie zamieniać miejscami odpowiednio pod przeciwnika, czyli fajnie. Tutaj mamy zmiany w czacie, zostało kilka czatów, kilka kanałów na czacie zostało połączonych ze sobą. Ciekawe w sumie, co to oznacza. Raczej nic dobrego. Oznacza to pewnie większy bajzel na tych czatach jeszcze. Czyli tak. Yy, oraz został interfejs czatu zmieniony, jednak ja tutaj się trochę boję. Nie wiem jak wy, znaczy wiem, bo omówiłem to chyba na ostatnich patch notesach, że z każdą aktualizacją czat w tej grze się pogarsza dosłownie. Oni wprowadzają zmiany, a czat chodzi coraz gorzej, coraz dłużej się ładuje, są jakieś dziwne cenzury, według mnie czat działa z każdą aktualizacją gorzej, być może z tą się to zmieni, zobaczymy. Możemy teraz używać diamentów, żeby odblokować mm, więcej miejsc w krysztale rezonansu wtedy, kiedy nie mamy wystarczającej ilości esencji. I tutaj możecie mnie poprawić, yy, czy raczej powiedzieć mi, czy tak nie było, czy było. Nie wiem, czy w którychś patch notesach już nie było takiej zmiany, że miało, miała być możliwość kupowania za diamenty miejsca w krysztale rezonansu. Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że było. Nie wiem, czy to wycofali. Tak jak mówię, jeżeli wy wiecie, możecie mnie poinformować, na pewno przypnę komentarz. Została dodana nowa ikon-, ikonka przy postaciach, żebyśmy wiedzieli, która ze zdolności jest zdolnością ostateczną, czyli tak zwanym ultem. No i to jest zmiana taka raczej, nie wiem, dla nowych graczy, no bo jeżeli ktoś grał już prawie rok, to raczej z tym problemu nie będzie miał. No i zmiany w balansie, których wiele tak naprawdę nie ma. I tak naprawdę ta druga zmiana to nie jest balans w ogóle, z tego co widzę, nie wiem czemu to jest w balansie, to powinno być chyba raczej w jakichś błędach wizualnych. Także odnośnie Henryka, jego umiejętność Sacrificial Shield, czyli to jest chyba umiejętność, że jeżeli ktoś z drugiego rzędu miał otrzymać, w drużynie Henryka miał otrzymać obrażenia, przez które by zginął, Henryk wtedy do niego podskakuje i na dziesięć sekund przyjmuje wszystkie jego obrażenia.
I tutaj było coś takiego, że jeżeli zginął, to ta umiejętność nadal mogła się aktywować. Czyli załóżmy taki scenariusz, Shemira otrzymuje... Hendrik tam sobie ginie już wcześniej, Shemira otrzymuje fatalne obrażenia, w czasie, w tym czasie używa zdolności na wysokiej rozdziale kampanii, Hendrik rzuca jej właśnie tą umiejętność i przez dziesięć sekund jest nieśmiertelna. Także to jest błąd, który mógł zdecydowanie wpłynąć na grę i jeżeli ktoś tego błędu uświadczył, wiedział, jak go wykorzystać, to mógł sobie no ładnie oszukać i pójść dalej. Prędzej czy później tak stanie i nie będzie mógł przejść. No i odnośnie Cecilii, tu jest jakiś efekt wizualny, czyli odnośnie jej umiejętności Judgment Day. Ona tam się robiła, zmieniała jakiś kolor. To raczej jest błąd wizualny z tego, co widzę. No i były z nią błędy na... Aha, to nie jest chyba odnośnie Cecilii, to już jest ogółem, no bo jest tak jakby pod Cecilię, ale nie ma kropki. Więc to jest chyba po prostu odnośnie całej tej opcji testowej. Czyli tam były jakieś błędy, które zostały naprawione. Według mnie w ogóle ona powinna zostać zmieniona, jakoś usprawniona, żebyśmy mogli sobie faktycznie przetestować te postacie, a nie z tymi mobami się tam, że tak powiem, tłuc. Także to by było na tyle. I teraz podsumowanie. No według mnie niekoniecznie, że gra idzie w złym kierunku, no ale wprowadzają, tak naprawdę jest aktualizacja, tak? To już trzecia z rzędu, która nie wprowadza nowych funkcji czy czegoś, co mnie zachęci do gry. Wprowadzają nową postać jeszcze z podziemców, czyli dziewięćdziesiąt procent graczy, jak nie więcej, ma to gdzieś, pocieszy się nią, powie, jaka ona nie jest super i za dwa dni o niej zapomni. Nowy boss, który tak naprawdę nie wprowadza żadnych zmian. Jest to kolejny boss w rotacji i tyle, dosłownie. Nowy rozdział, na którym się wszyscy spotkamy, mam nadzieję, za jakieś może dwa lata. No, myślę, że za dwa lata możemy się tam wszyscy spotkać. Podamy sobie wtedy rękę mm, i życzymy sobie powodzenia w dojściu na rozdział czterdziesty, bo pewnie już taki będzie wtedy. Nowa podróż cudów, no to jest zawsze w porządku, jakiś tam odskok. To jest tam raczej jakieś zmiany mało znaczące. To jest chyba najlepszy punkt tego, tych patch notesów, no bo to jest mimo wszystko jakaś rozgrywka, która pozwoli mi spędzić na grze pięć minut więcej. No i tu są wszystko tak naprawdę zmiany bardziej jakieś wizualne, jakieś usprawnienia. No przede wszystkim co ja bym chciał zobaczyć, to jest mapa na wierzchołkach czasu, o której mówię już na każdym, każdych ostatnich patch notesach, mówię o tym od paru miesięcy. Gdzie jest mapa na wierzchołkach czasu? No ja tego nie rozumiem. Kiedyś potrafili jedną czy dwie naraz wprowadzać, a teraz nic. No robią zdecydowanie dużo dla graczy pay to win, czyli tych stopki, no bo wprowadzają im nową postać, którą zdobędą nie wiem, w ten sam dzień, kiedy ona wyjdzie, wprowadzają im nowy rozdział, a gdzie jest coś dla graczy tych takich, nie wiem, na początku gry, w środku gry, cokolwiek. W każdym razie możecie mówić, co sądzicie o, ty-, o tych patch notesach. Nie żebym hejtował, jest parę rzeczy, które mi się podoba, jednak same patch notesy nie są jakieś szczególnie interesujące. Ja wam oczywiście dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę wam przy okazji miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.